Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj Robert Lewandowski mimo 35 lat wciąż występuje na najwyższym poziomie rozgrywkowym. Mimo iż wielu jego rówieśników gra w Arabii Saudyjskiej czy też w Stanach Zjednoczonych, polski napastnik walczy z FC Barceloną o najwyższe trofea. Niestety jego wiek sprawia, że media podważają jego przydatność w Katalonii. Jak media nazwały początek sezonu Lewandowskiego bezbarwnym? Czemu Polak w przyszłym sezonie może odejść z Camp Nou? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o nietypowym zachowaniu Leo Messiego oraz o Neymarze, który został dosłownie obsypany złotem w Arabii Saudyjskiej. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Już niebawem może być nas aż 400 tysięcy. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest STS, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski, który na rozgrywki w Ekstraklasie przygotował limitowaną akcję specjalną. Korzystając z kodu FOOTBALLTV lub rejestrując się z linku w opisie, możecie otrzymać dodatkowe 250 zł bonusu za wytypowanie gola dowolnej drużyny z Ekstraklasy. Wystarczy spełnić kilka prostych warunków i jeśli padnie gol, można zgarnąć 250 zł. Szczegóły akcji znajdują się w regulaminie w opisie. Co ciekawsze, promocja łączy się ze standardową ofertą powitalną, czyli 1560 zł bonusu na start, plus zakład bez ryzyka do 100 zł. Więcej informacji o promocji na stronie sts.pl. Link do rejestracji znajdziecie w opisie oraz w karcie w prawym górnym rogu. I pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTV. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. W niedzielę FC Barcelona rozegrała swoje drugie spotkanie w lidze hiszpańskiej z Cadiz. Tym razem drużyna Xaviego zdołała zdobyć 3 punkty, wygrywając 2-0. W całym starciu mocno przeważali zawodnicy Barsy, jednak gole padły dopiero pod koniec spotkania, za sprawą Pedriego oraz Ferrana Torresa. Jak to w przypadku spotkań FC Barcelony bywa, nie obyło się bez kontrowersji. W meczu nie brakowało ostrych starć, a fani są zbulwersowani decyzją sędziów o braku podyktowania żadnego rzutu karnego przy dwóch mocno stykowych sytuacjach. Jak w spotkaniu wypadł Robert Lewandowski, oddał kilka strzałów i co najważniejsze, zanotował asystę. Prawda jest jednak taka, że Lewy jest rozliczany z bramek, a tych znów mu brakuje.
Kapitan reprezentacji Polski po dwóch meczach nowego sezonu pozostaje bez gola. Mundo Deportivo określiło go jako zablokowanego. Ma nie najlepszy początek sezonu, łatwo tracił piłkę, a jego strzały były nieudane. Najważniejsze jest to, że niepowodzenia go nie zahamowały. Skończyło się na tym, że zaliczył asystę do swoich statystyk. Niestety póki co jest bezbarwny. Większość hiszpańskich dzienników oceniła występ Lewego na szóstkę w skali od 1 do 10. Tak z kolei Xavi Hernandez komentował występ polskiego napastnika. Nie jestem tym zmartwiony. Robert w końcu strzeli, musi zachować cierpliwość i nie opuszczać swojej pozycji. Moim zdaniem w drugiej połowie grał dobrze. Na koniec zaliczył asystę. Robert potrzebuje jednego gola jak wszyscy napastnicy. Dobrze pracował dla drużyny przez całe spotkanie. Pozostajemy przy temacie Roberta Lewandowskiego. Polski napastnik wczoraj obchodził swoje 35. urodziny. W dniu urodzin Roberta trzeba życzyć mu powrotu do dobrej dyspozycji, ale też można zadać sobie pytanie, czy jest on w stanie to zrobić. Czas mija nieubłaganie, a osiągnięcia. Już teraz pojawiają się dyskusje, czy Feran Torres nie powinien otrzymać więcej minut kosztem Polaka, więc dziewiątka Barsy musi poprawić swoje notowania. Zwłaszcza że nowy napastnik Victor Roque trafi do Barcelony najwcześniej w styczniu, a zapewne będzie potrzebował trochę czasu na adaptację. Trzeba też zwrócić uwagę, że Barcelona jako zespół nie wystartowała w tym sezonie na pełnym gazie. Być może zawirowania związane z amerykańskim tournée i mniejszą liczbą treningów spowodowały, że drużyna nie jest tak dobrze przygotowana do sezonu, co ma swój wpływ również na Lewego. A może to po prostu rygor treningowy w Bayernie utrzymywał Polaka na najwyższym poziomie. Odpowiedzi nie znamy, ale liczymy na to, że wraz z rozwojem sezonu Lewandowski będzie łapał formę. W tym celu najważniejsze będzie maksymalizowanie zalet 35-latka, a zatem ustawienie go tam, gdzie czuje się najlepiej i jest najbardziej potrzebny, w okolicach pola karnego. Mimo wszelkich nadarzających się problemów Robert Lewandowski wciąż jest fundamentalną postacią w szatni Barcelony, lecz to niebawem może się zmienić. Tak zapowiada kataloński portal El Nacional, który sugeruje, że do wielkiego zwrotu w sprawie kapitana reprezentacji Polski może doprowadzić transfer 18-letniego Brazylijczyka Victora Roque. Jak zaznacza El Nacional, przybycie Wiktora może być kluczowe dla przyszłości Roberta Lewandowskiego i sprawi, że Polak przestanie być nietykalny w FC Barcelonie. Były napastnik Bayernu Monachium pomimo swojego wieku nie zaakceptuje roli zastępcy, co może przyspieszyć jego odejście do następnego lata. Gdyby tak się stało, nie stanowiłoby to dużego problemu dla Barcelony, która mogłaby wykorzystać Lewandowskiego przy ewentualnym transferze. Kluczowe będą występy Brazylijczyka. Prawda jest jednak taka, iż Xavi nie zastąpi Roberta Lewandowskiego 18-letnim Wiktorem Roque. Polak posiada status lidera Barsy, co też udowadnia w niemal każdym meczu Blaugrany. Transfer 18-latka może odciążyć Lewandowskiego, który nie będzie występował pełnych spotkań, kiedy wynik będzie już po prostu pewny. Wielu zawodników wieku Lewego znajduje się na tak zwanej piłkarskiej emeryturze w Arabii, czy też w Stanach Zjednoczonych. Kapitan Polski jest jednak tytanem pracy, który nie powinien mieć problemu z grą na wysokim poziomie jeszcze przez okres 2-3 lat. W końcu pamiętajmy, że w poprzednim sezonie został królem strzelców La Ligi. A według Was Robert Lewandowski może odejść z FC Barcelony już w przyszłym roku? Jak oceniacie aktualną formę polskiego napastnika? Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach. W niedzielę Inter Miami w finale zmierzył się z drużyną Nashville. Po ciężkim boju drużyna Leo Messiego zwyciężyła w rzutach karnych. Strzelanie w tym spotkaniu rozpoczął oczywiście reprezentant Argentyny. W 23 minucie popisał się kapitalnym uderzeniem. Jak się okazuje, fantastyczny strzał sprzed pola karnego to raptem część tego, co zaprezentował mistrz świata z Kataru. Po ostatnim gwizdku kamery uchwyciły zachowanie 36-latka wobec jednego z piłkarzy Interu Miami. Przeprowadzka Messiego do Stanów sprawiła, że trener Gerardo Martino mianował go nowym kapitanem. Nieco wcześniej tę rolę sprawował DeAndre Yedlin, który występuje w tym zespole od 2 lat. Zaraz po zakończeniu meczu nowy nabytek Interu Miami postanowił oddać opaskę obrońcy, wynagradzając w ten sposób jego wkład w grę drużyny. Mimo tego, że Amerykanin się stawiał, chwilę później wspólnie podnieśli puchar za triumf Leagues Cup. Zobaczcie sami. Neymar już oficjalnie został nowym zawodnikiem Al Hilal, przechodząc z Paris Saint-Germain za kwotę aż 80 milionów euro. Brazylijczyk w Arabii dostał dosłownie wszystko, czego tylko chciał. Prywatny personel, ogromne pieniądze, potężną willę oraz kilka samochodów sportowych. Wiadomo już, że reprezentant Brazylii będzie się cieszył wszelkimi wygodami na Bliskim Wschodzie. Próbkę przepychu i bogactwa zobaczyliśmy podczas jego prezentacji na stadionie. Głośnym echem odbyła się także informacja o podróży Neymara do Arabii. Okazało się bowiem, że 31-latek udał się do nowego klubu na pokładzie prywatnego Boeinga 747. Samolot, w którym podróżował wyłącznie zawodnik oraz obsługa, jest określany mianem latającego pałacu.
Hello, hello friends. Let's go to Riyadh. Bye bye, see you soon.
Luksusy zagwarantowane Neymarowi nie umknęły uwadze internautów. Nie brakuje głosów sprzeciwu. Podkreśla się, że tego typu działanie stoi w kontrze do ogólnego dbania o środowisko. To, co dzieje się obecnie w Arabii Saudyjskiej, przyprawia o zawrót głowy i martwi, iż niebawem drużyny pokroju Al Nassr czy też Al Hilal będą prezentowały podobny poziom sportowy jak obecnie Real Madryt czy też FC Barcelona. A według Was Arabia Saudyjska zniszczy futbol? Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!